Witamy bardzo serdecznie. Ja mam zaszczyt poprowadzić to spotkanie.
Bardzo się cieszę, że w tak licznym i zacnym gronie będziemy świętować nasz wielki dzień, otwarcie nowego naszego projektu Ośrodka Rozwoju Osobistego.
Idea stowarzyszenia to jest niesienie pomocy człowiekowi w duchu chrześcijańskim, czyli uwzględniając wszystkie wymiary człowieka.
Najlepszym lekarstwem dla drugiego człowieka jest drugi człowiek. Ktoś, kto po prostu wysłucha i troszkę za tą rękę, w cudzysłowie, potrzyma.
Tak naprawdę to, że Państwo tu jesteście, jest to w gruncie rzeczy Waszą zasługą. My tylko pełnimy pewną małą służebną rolę i mam nadzieję, że to miejsce będzie ważnym miejscem w Gdańsku dla tych, którzy takich miejsc potrzebują. Także życzę powodzenia.
Cieszymy się, że tego rodzaju placówka powstała w Gdańsku. Robicie Państwo bardzo wielką rzecz. Chciałbym za to serdecznie podziękować i życzyć sukcesu. Dziękuję.
Ale mam nadzieję, że te grafiki, które tutaj wiszą też na ścianie, czyli wiara, nadzieja, miłość, to będą hasła przewodnie pracy, służby na rzecz drugiej osoby, na rzecz bliźniego. W szczególności właśnie chcę podkreślić tą miłość.
Psychologia chrześcijańska dla niektórych może brzmieć jako oksymoron. Psychologia, no, dział nauki w końcu. Chrześcijaństwo odwołuje się do wiary, do takiego nadprzyrodzonego czynnika sprawczego. Jak to pogodzić? Okazuje się, że w tym temacie jest to mariaż najlepszy z możliwych.
Kolejne miejsce, które staje otworem przed ludźmi, to powód do kolejnego święta, do wielkiej wdzięczności.
Bardzo dobrze, że to stowarzyszenie jest. Bardzo dobrze, że mamy z kim współpracować. Bardzo dobrze, że ten człowiek jest dotykany łaską Bożą przez drugiego człowieka posłanego do jego życia.